Witajcie serdecznie, dawno niewidziany, ale w stałym kontakcie Tarzan, witam cię.
Kurde, jestem. Jestem. Cześć, witam was serdecznie, witam twoich widzów. Kurde, I'm back!
Yeah, you're back, you're back.
<laughs> Jezus, ale zajebiste uczucie.
Słuchaj, e...
Trochę byłem zestresowany, trochę taki kurwa ręka mi się trzęsła, ale później już chyba się rozluźniło. Było dobrze, co było?
tak, słuchaj, przecież e, doświadczenie masz w konferencjach, doświadczenie w mediach masz, więc chyba to nic e, nowego dla ciebie taka konferencja.
No. No. Nie, nie, już było luźno, szkoda, że nie dali nam trochę porozmawiać, bo wiesz, te pierwsze parę zdań zawsze jest takie, wiesz, głos ci się trzęsie, nie wiesz co powiedzieć, czy odpalić racę. Szkoda, że nie mieliśmy trochę czasu i żałuję, że nie mieliśmy face to face, bo chciałem mu zajrzeć w oczy, nie?
Słuchaj, duże te e, panele, w sensie no dużo osób jest na panelu, więc też generalnie ten czas antenowy nie jest z gumy i, i trzeba to ładnie e, tak szachować.
No.
No u was akurat nie ma takiej złej krwi, więc pewnie...
Nie, nie ma, nie ma, nie ma. Ja mam szacunek do niego w sensie takim, że podjął takie rękawice, bo to wiesz, zostałem wyzwa- wezwany, można powiedzieć, do tablicy. Chce się ze mną bić, no szacun, nie?
Słuchaj, e, jak oceniasz rozwój Strollowanego? No bo on jednak e, trenuje mocno w Czerwonym Smoku w Poznaniu. Gdzieś tam słyszałem, że nawet grupa e, Pro dostał pozwolenie na, na chodzenie na tą grupę, więc, e, więc widać, że pewnie jakieś umiejętności ma. Natomiast no jest różnica gabarytów, rozmiarów i, i też ty masz mocne ciosy, co pokazałeś.
Eye of the Tiger. <laughs> Wiesz co, ja ciężko mi się wypowiedzieć na jego temat, e, jaki progres zrobił, bo nie widziałem jego walki. Ostatnią walkę, którą widziałem, to była z, e, z Ratajem. No, dużo do życzenia. Z Mielonidasem na YouTubie widziałem tą walkę. Nie wiem. Ja też trenuję, wiesz, trenować każdy może, a wiesz, jak wyjdziemy, ja go nie lekceważę. Dobrze chodzi na nogach, dobrze kopie, bije. No idziemy się bić, będziemy się bić.
Słuchaj, dużo osób też e, tak stwierdziło i ja też sobie pozwoliłem o takie stwierdzenie, że dużo, wydaje mi się, że ciekawszym pojedynkiem, jeśli chodzi o mocne ciosy, byłby właśnie pojedynek z Wielkim Bu.
Ale ja myślę, że to jest tylko już kwestia czasu.
Słuchaj, e, wyzwaniem byłoby dla ciebie, bo, bo jednak Wielki Bu, co prawda dwie walki, natomiast kawał chłopa, sto dwadzieścia pięć kilo wagi, więc...
Była taka rozmowa, nie powiem, że nie była taka rozmowa, ale nie doszliśmy do porozumienia. Myślę, że jest to bliżej niż dalej te zestawienie nasze, bo już od dłuższego czasu to krąży w powietrzu, nie?
Słuchaj, cieszysz się, że Prime wrócił, bo Prime miał swoje problemy, Prime miał swoje gorsze dni, natomiast e, Prime wraca, no i teraz gdzieś niby na chwilę zrobiło się miejsce na rynku, chociaż e, nic nie lubi pustki, więc słyszałem, że gdzieś tam nowa federacja też będzie.
Ja, ja, ja też coś tam słyszałem jeszcze przed, przed konferencją. Słuchajcie, cieszę się, że Prime wrócił, cieszę się, że po ośmiu miesiącach mogę wyjść do klatki, pokazać coś, nad czym pracowałem przez ostatni czas. E, mega pozdrawiam, e, bo jestem pod banderą dwóch klubów, Mighty Bulls Gdynia i Top Team Grudziądz. Pozdrawiam chłopaków z Maty.
Cieszę się i nie mogę się doczekać, uwierz mi.
Słuchaj, z tego co ja wiem, a trochę wiemy, to, to ty robisz duży progres, bo ty faktycznie poświęciłeś się tym treningom, trenujesz, zresztą widać też po twojej sylwetce, że ta sylwetka się zmieniła, więc, więc jak oceniasz swój rozwój, bo to możesz ocenić.
Wiesz co, podstawą było to po Caimano, że wyszedłem ze swojej strefy komfortu, którą miałem i poszedłem trenować z, z zawodowcami. Nie? To była, to było, to było naj, naj, najważniejsze, żeby wyjść z tej strefy i postawić się w sytuacji, że nie robię to, co chcę, tylko będę musiał robić to, co muszę. Nie? I ta konsekwencja i codzienna rygorystyka spowodowało to, że ja pokochałem ten sport.
Słuchaj, ee, bardziej stójka, bardziej parter, M M A, które aspekty najbardziej cię cieszą?
Eee, <laughs> nie mogę powiedzieć, ale możecie się domyślić. <laughs>
Ja się trochę pewnie domyślam, bo, bo w Grudziądzu jest dobra ekipa, tak więc tam na pewno sparingi mocne.
Tak, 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 tak.
Słuchaj, e, co się działo przez te osiem miesięcy, bo ludzie są ciekawi.
Słuchaj, właśnie, co się działo przez ostatnie osiem miesięcy? Otworzyliśmy firmę O C C Gdynia. Jest z nami mój e, artysta, malarz. Chodź, Kamil, chodź, chodź, chodź. E, jest Kamil, artysta, mamy studio...
O właśnie. Cześć Kamil.
Tak.
Cześć, cześć, witam, hej.
Mamy studio tatuaży razem z pracownią aerograficzną. Kamil jest mistrzem tatuażu, dziary, które robi, serdecznie was...
Mistrzem jeszcze nie, ale do, dążymy do perfekcji, więc jakby tak.
A tatuaże w jakim stylu?
Bardziej realistycznym, trochę graficznym, ale bardziej, bardziej realizm. Celujemy w realizm, realizm połączony z kreskówką, z graffiti, trochę koloru. Bardziej, bardziej w ten klimat.
Słuchaj, to ja teraz robię challenge i robimy ocenę mojego tatuażu. Dobra?
Dobra.
Nie, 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 tak
<laughs> Dawaj, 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 pokaż.
Nie, dawaj, dawaj,
nie można.
Dawaj, dawaj.
Ja tu nie jestem od
dawaj, dawaj.
Pokaż.
oceniania, wiesz, jakby każdy...
Dawaj.
Czekaj, ja go tu muszę znaleźć, bo nie będę się rozbierał.
A gdzie go masz?
Na ręce.
No to zdejmuj.
To ty pokaż!
To zdejmuj, proszę.
Nie.
Pokaż.
Ale to w, w którym poprawczaku było robione? <laughs>
Na izbie, na izbie wytrzeźwień. W jedną noc do zrobienia.
No.
Jaką mam skalę oceniania?
Od zera do dziesięciu.
Daję dyszkę.
Opie.
Spokojnie daję dyszkę, dobra robota jest zrobiona, fajnie, fajnie cienie są rzucone. Kontur też widać, że ładnie, elegancko siedzi, więc jakby miałbym kogoś polecić w takim klimacie graficznym na dziarę, to jak najbardziej do tej osoby spoko, fajnie, podoba mi się.
Dobra, ale tyle o mnie, opowiadajcie.
Ale oczywiście bardziej zapraszam do mnie. <laughs> Zrobiłbym to lepiej. <laughs> Ale nie jest źle.
Słuchaj, czyli żadna z był, to była taka strona kiedyś, że wiesz, jak tatuaż miał wyglądać, a jak wygląda naprawdę. Na pewno oglądaliście tą bekę.
Tak, tak. Takie na przykład za tam sto złotych, a za tysiąc sześćset złotych. Nie, no to jest właśnie taki klimat, ale nie, nie ma lipy, jakby tysiąc dwieście bym położył.
Dzisiaj się śmialiśmy z tego, że no na drugiej sesji bym ci poprawił, nie?
<laughs>
Słuchaj, więc opowiadaj, bo ci, bo ci przerwałem.
E, więc no, zaczynamy, weszliśmy mocno w rynek. Kamil prowadzi całe studio tatuaży. Mamy też pracownię aerograficzną, którego mamy naszego wspólnika Kamila następnego. Malujemy baki, kaski. No i co? I wchodzimy, wchodzimy aerografem.
Kaski?
Kaski, baki.
Baki, kaski, deski.
Tak.
Ty, to ja wysyłam mój motocykl, mój bag i malujecie bak.
Tak.
Możemy ci namalować co chcesz na tym jest.
A mam fajnego takiego coffee racera troszeczkę, więc...
Ja widziałem, widziałem co tam masz. No fajnie, fajnie.
Akurat mam bak do malowania, wyobraźcie sobie.
To więc zapraszamy, zrobimy ci.
<laughs> Po koleżeńsku. I w tym momencie bym chciał was serdecznie zaprosić na kanał O C C T V, gdzie będziemy robić podcasty o pracy Kamila, naszej pracy wspólnej i nagrywamy też w międzyczasie odcinki na YouTube'a, więc możecie zobaczyć nasze prace już niedługo, będą odcinki całe sklejone. No i co? I wychodzimy mocno w rynek, robimy coś w międzyczasie.
Słuchaj, ja, słuchajcie, z Tarzanem jesteśmy umówieni na bardzo fajną rozmowę, więc ja nie chcę za bardzo ciągnąć tych tematów, ale tak, ale generalnie ocenię tylko to, że ty chyba bardzo fajnie znalazłeś teraz sens swojego życia i bardzo fajnie sobie pewne elementy w swoim życiu poukładałeś.
Tak, nie będziemy tu wyciągać wszystkiego, no. Wiesz co? Zacząłem żyć dla siebie w końcu. Nie dla innych, dla wszystkich naokoło, tylko dla siebie. Szanuję ludzi, z którymi pracuję i otaczam się ludźmi, ludźmi naprawdę, kurwa, na najwyższym poziomie. Tak jak Kamil, drugi Kamil jest Maciek, kamerzysta i robimy naprawdę zajebisty produkt i razem się popychamy do naprawdę zajebistych rzeczy, które niedługo będziecie mogli zobaczyć.
Słuchaj, e, konferencja Prime, e, dobrze się bawiłeś, tak podsumowując?
Koniec końców chyba dobrze się bawiłem, nie? Trochę podgadywałem.
Ale mały niedosyt taki był, nie? Mały niedosyt. Był, był taki, taki był mały niedosyt.
Jest, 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 mały niedosyt. Trochę, wiesz co, bo tak jak mówiłem, że te pierwsze, wiesz, ten pierwsze parę słów, co mówisz, są takie a, de, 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 i czekasz na odpowiedź. Już później się rozluźniłem, jakby dali mi mikrofon trochę pogadać, by było lepiej, ale druga konferencja przed nami, więc zapraszam was serdecznie. A Kubuś, a my się widzimy.
No ja jak najbardziej, widzimy się u nas na kanale, gdzie pewnie dłuższa rozmowa i sobie porozmawiamy. Dobra, to ja nie przedłużam, bo jeszcze pewnie trochę wywiadów. Miło było zobaczyć, jak zawsze, miło było poznać.
A my się widzimy na Pomorzu.
Widzimy się na tatuażu, a przynajmniej będziemy tatuować mój motocykl. Tak. Tylko ja muszę tam chyba przyjechać nim jakoś zostawić.
No.
No to będzie fajna wizyta nad morzem.
Tak jest. Trzymajcie się.
Dzięki bardzo, trzymajcie się. Dziękuję bardzo. To ja naprawdę przyjadę motocyklem.